Dzień dobry Państwu, witamy w pierwszym liceum ogólnokształcącym. Pan Jan Wesołowski, prezes Stowarzyszenia Absolwentów Pierwszego Liceum Ogólnokształcącego w Gnieźnie i ja, Paweł Matkowski, dyrektor pierwszego liceum. Zaprosiliśmy Państwa dzisiaj na takie spotkanie, w którym chcielibyśmy powiedzieć o zbliżających się obchodach 160-lecia naszej szkoły. Jak Państwo dobrze wiecie, nasza placówka jest najstarszą placówką gnieźnieńską, ale także jedną z najstarszych w Wielkopolsce i w Polsce. Należymy do Stowarzyszenia Najstarszych Szkół. Temu przedsięwzięciu, temu jubileuszowi patronują senator Rzeczpospolitej Polskiej pan Paweł Arndt, starosta gnieźnieński pan Piotr Gruszczyński i wielkopolski kurator oświaty pan Robert Gaweł. Pan Paweł Arndt i pan Robert Gaweł są też absolwentami naszego liceum. Rozpoczęliśmy te nasze obchody w tym roku od styczniowego spotkania przy grobach powstańców styczniowych, ponieważ nasza historia wiąże się z powstaniem styczniowym, ponieważ Gimnazjum Trzemeszeńskie zostało zamknięte w roku 1863 przez władze pruskie, ponieważ 60 jej uczniów udało się do powstania styczniowego, a ponieważ Prusacy mieli zostawić trzy szkoły, w związku z tym postanowiono utworzyć szkołę w Gnieźnie i ta szkoła do dziś istnieje. I to spotkanie miało miejsce 24 stycznia. To, co przed nami jeszcze, to jutro, 29, mamy wystawę fotograficzną w ramach garażu Janusza Chrasty. Taki był projekt i to jest Czasy, ludzie, wydarzenia. I to nasza wystawa dotyczy przede wszystkim historii szkoły od 1966 do 1992. Tak te zdjęcia się tam znajdują. 16 października z okazji jubileuszu mamy też zorganizowany jeszcze turniej koszykarski. Mamy zaproszone między innymi drużyny i gnieźnieńskie, i z Wrześni. Ten turniej to i chłopcy, i dziewczęta, a jakby ten Ta kulminacja tych wydarzeń to jest dzień 20 i 21 października, czyli piątek, i w ten piątek tradycyjnie spotkamy się w murach Starej Szkoły na Mieszka I 27. Potem, jeśli wszystko pójdzie do naszej myśli, przemaszerujemy ulicami miasta, składając wiązanki kwiatów przy sądzie i pod pomnikiem Bolesława Chrobrego, a następnie będzie msza, a po tej mszy mamy tradycyjny apel pamięci przed szkołą i to zakończy ten pierwszy dzień jakby obchodów. Natomiast drugi dzień obchodów zaczynamy w sobotę, godzina 8:30 tu u nas w szkole, do tej 10, czyli do tej uroczystej akademii będzie zwiedzanie też szkoły. Potem mamy uroczystą akademię. Po akademii spotkania absolwentów w murach naszej szkoły i wszystko to zakończy taki wspólny obiad, w którym będą uczestniczyć goście i absolwenci. Oczywiście współorganizatorem tego jubileuszu jest Stowarzyszenie Absolwentów i Panie Janie, oddaję jeszcze tu panu.
Świetnie. Dziękuję bardzo, panie dyrektorze. Jest mi niezmiernie miło, że jako Stowarzyszenie Absolwentów już po raz kolejny, bo liczę 140, 145, 150 poprzednie jubileusze i teraźniejszy jest czwartą jak gdyby rocznicą, w której Stowarzyszenie Absolwentów włącza się w organizację wszystkich obchodów. Podjęliśmy takie działania zdobyć, powiedzmy, partnerów do udziału w tych naszych obchodach. Wystąpiliśmy do banków, do firm, do przedsiębiorców indywidualnych, zakładów pracy. Muszę przyznać, że nie odmówiono nam. Jest wiele pomocy w tym zakresie, że mogliśmy dysponować pewnymi środkami, aby doprowadzić do wydawnictwa Wielkiej Księgi Chrobrzaków, spisu absolwentów, brzasku, innych takich gadżetów, które w dniu 21 będą wszystkim wręczane. Mogę serdecznie podziękować. Oczywiście pełna lista będzie wymieniona na tej akademii, żeby nikogo nie pominąć. Będą również możliwości tutaj niektóre, jak Bank Spółdzielczy, inni chcą tam jakiś baner postawić, jako podkreślić swój udział po prostu w tych obchodach. To wszystko jeszcze będzie dograne. Także mogę tutaj w imieniu zarządu stowarzyszenia złożyć serdeczne podziękowania za to wszystko, co partnerzy, do których zwróciliśmy się, nie odmówili i wspomogli nas, powiedzmy, w tych wszystkich działaniach, żeby to 160-lecie miało swój bogaty wyraz.
Martwi nas trochę może mały udział, odpowiedź absolwentów jak gdyby na te nasze, prawda, propozycje, bo no nie ma szału, jak w poprzednich latach bywało. Musieliśmy zrezygnować z balu absolwentów, bo zgłosiło się ponad 30 tylko osób. Nawet licząc, gdybyśmy wzięli grono pedagogiczne i tak dalej, to nie byłoby nawet 75 par, które było tą dolną granicą, żeby zrobić bal, żeby było 150 osób i żeby coś się działo, prawda, jak w poprzednich rocznikach. Ale to już jest kwestia absolwentów. Mimo że mamy ich wielu, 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 bo co roku przecież przybywa, ale trzeba przyznać, że zainteresowanie tymi uroczystościami jest w gronie starszych roczników. Od 47 przez 50 lata, 60 do 85, tak jak miałem kontakt powiedzmy tutaj ze zgłaszającymi się. Odbieramy to też jako te trzyletnie kiedyś licea, prawda? Od poprzednich lat już mamy teraz czteroletnie. Wiem z własnego przebiegu kształcenia w pierwszym liceum, że jednak 4 lata bardziej jednoczy. A tak w pierwszym roku się zapoznaje z obiektem i z wszystkimi tutaj działaniami, z procesem kształcenia. W drugim musi się wykazać, żeby zaistnieć, a w trzecim go żegnamy, prawda? Więc te związki są, powiedzmy, tych młodszych roczników są mniej takie związane z uczelnią. Ale z tej ilości, która jest, dlatego nie będzie balu, ale zakończenie tym uroczystym wspólnym obiadem, gdzie na jednej sali będą wszyscy praktycznie, łącznie z zaproszonymi gośćmi i gronem pedagogicznym, to będzie też na pewno wydarzenie, bo dotychczas przy większych ilościach absolwentów korzystaliśmy z wielu lokali, prawda, że jedni jedli na Chrobrego, drudzy powiedzmy tam teraz jest Ibistyl, mogło być Balcerowo, więc byli rozrzuceni, trzeba było dotrzeć, rozwieźć autobusami i tak dalej. Więc to nas też cieszy, mała ilość, ale na pewno wszystko będzie w porządku. Myślę, że przeżyjemy te obchody znacznie. 160 lat jest to rzeczywiście wielki okres, tym bardziej, że on zbiega się z 45-leciem bytu szkoły na ulicy Kostrzewskiego, prawda? Bo od 78 roku opuściliśmy gmach tej historycznego już budynku, który powstawał w 1863 roku, kiedy rozpoczynało działalność Królewskie Gimnazjum, prawda, męskie i 45 lat też jest jakąś rocznicą, więc wszystko się będzie działo. Myślę, że stowarzyszenie tutaj dołożyło swoją cegiełkę i wspólnymi siłami ze szkołą będziemy mogli, powiedzmy, przeżyć podnośle tę uroczystość i ten jubileusz.
Na zakończenie jeszcze ja tylko powiem tak, że impreza dla naszych absolwentów jest otwarta, czyli nawet jeżeli ktoś się nie zgłosił formularzu, to nie ma ograniczeń, można przyjść.
Tak, tak.
Zapraszamy do zwiedzenia też szkoły, do spotkania z kolegami. Dla wszystkich impreza jest otwarta.
Szczególnie będą takie przypadki, że przyjdą ludzie w piątek, gdzie no będą na dziedzińcu, przejdą się, będą na apelu pamięci, jeśli uczestniczą, będą w tym samym porządku piątkowym, ale nie będą w sobotę, bo gdzieś wyjeżdżają, bo sanatoria, bo inne tam jakieś zobowiązania, <clears throat> więc, ale też będą swoją wielkością tutaj doświadczali, prawda, tych wszystkich Na pewno będzie dla tych, którzy nie byli parę lat, bo miejscowi, no to tam wszystko wiedzą na bieżąco, ale kiedy się spotkamy w murach starej uczelni, ona zupełnie inaczej wygląda, prawda, bo po tym remoncie Urzędu Marszałkowskiego, jaki przeżyła Wielkopolskie Centrum Kształcenia Ustawicznego i Zawodowego, będzie to po prostu wydarzenie, bo zupełnie inna posadzka, inne w ogóle wszystkie, prawda, schody skrzypiące od lat, prawda, teraz są zupełnie inaczej, więc sale też inaczej urządzone, bo pod potrzeby tego obiektu, który powiedzmy tutaj kształci w innych w ogóle zawodach i specjalnościach, to na pewno będzie dla wielu tych starszych absolwentów wydarzenie, bo wszyscy w starej szkole, a to już nie jest stara szkoła, bo ona jest po prostu po nowemu.
Bardzo dziękuję.